Napis.
O, jest już Dziewiczenko na Discordzie, tylko zaraz go przerzucę w odpowiednie miejsce. E, e, e. Jest takie łatwe. Halo, halo.
A halo, halo, już się słyszymy.
Słyszymy się.
Ja.
Się.
<laughs> Nie wiem.
Jasny gwint, jaki mecz, panowie!
Nie no, mi, mi w ogóle ten bez, wy, bezpiecznik wywaliło, nie? Już pęka, pęka mi głowa, ale fajne spotkanie, mam nadzieję, że emocje były na streamie.
Były niesamowite. Ja powiem ci, mi jest tak gorąco po tych ostatnich rundach Breeza.
Mi, ale s- mi, mi, mi stary ten, mi leci kropla spod pachy, przysięgam Bogu, nie?
Mhm. <laughs>
Ja...
Po pierwsze, pewnie już y, odpowiedziałeś, jak się czujecie ogólnie.
Nie no, każdemu siedzimy właśnie na T S i gadamy, każdy <laughs> taki zmęczony głos ma.
Ale to się nie dziwię, wiesz, to jest pełne B O trzy na wysokim poziomie, wysokie tempo tych spotkań.
No.
Bardzo, bardzo wysokie wyniki, bo jedna dogrywka i dwie mapy praktycznie do samego końca. Co nam w ogóle powiesz o tym meczu? Jak się czujesz po tym przegranym Ascencie? Bo delikatny troll tam poszedł, można powiedzieć.
Nie no, to, to ten, to powinno się dwa zero skończyć, bo myśmy się tam na dwanaście jedenaście jak wygraliśmy, wygrywaliśmy, to oni tam mieli dwa K w portfelu, mieli eko.
Mhm.
Yy, chyba nawet z jednego rifla nie mieli. I ten, no i nadzieliśmy się, ale no, no co, no wie, ja wiedziałem po Ascencie, że no jakby to wszystko jest, wszystko jest do zrobienia, nie?
No tak. Są do walnięcia. Mhm.
Ta, to, bo to, to tak naprawdę to my, my, my przegraliśmy tą mapę. Ale no, chłopaki też dobrze gra, grali, oczywiście, że dobrze grali. Mm, Tam I K i Morfan, no to przecież, no, no topowi zawodnicy w Polsce, nie?
Rozdawali ładne heady, to prawda.
No, a co mogę jeszcze powiedzieć o Ascencie? No, w ogóle pierwszy raz <laughs> w życiu pro-, starałem się prowadzić grę. Nie, mm, czasami
O.
O.
lepiej, lepiej albo gorzej to wychodziło. Moje prowadzenie gry na zmianę tam z Sinsem sobie, a bardziej na Ascencie Sins, ja na pozostałych dwóch mapach trochę więcej prowadziłem.
No słuchaj, Ascenta przegraliście, dwie pozostałe wygraliście. Nie wiem, nie wiem, nie wiem.
A, jest wniosek.
Nie, nie chcę wskazywać, kto jest lepszym iglem w tym momencie, ale...
<laughs> E, bo zaraz, bo to nie, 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 bo nie możesz tak mówić, bo to zaraz szefu, szefu, szefu slash kick zrobi ze SPIKE-RUSH, więc ja bym tu uważał na słowa.
<laughs>
Nie no, oczy-, oczywiście żartujemy, tak?
<laughs>
Świry, świry.
Nie, jasne, jasne.
Ale... Ale powiem wam, no chyba zaskoczyliście sporo osób tym, że już w zasadzie pierwszej rundzie pokonaliście Ardent, tak, ekipę w odmienionym składzie w stosunku do ostatnich kwalifikacji, ale to wciąż jest Aike, to wciąż jest Morfan.
Jasne, no jasne, jasne.
Oni też ze sobą trenują, z tego co wiem, a wy chyba zagrali, zagraliście trzy praki na krzyż ze sobą jakoś tak?
Znaczy, no, te, te kosy zagraliśmy, żeby sobie pograć. Mieliśmy w ogóle zagrać five stacka rankedami, tak żeby sobie popykać razem.
Mhm.
To nie, nie miało na celu w ogóle trenowania jakichkolwiek egzekutów, tylko tak, żebyśmy sobie zagrali z chłopakami.
Mhm.
Żeby, żeby...
Jakoś takie minimum komunikacji wyrobić, nie?
No ale my, my ogólnie się znamy już kupę, kupę czasu, no bo przy, Sins, Arcim i Peja, znaczy R- czy Merchachen, e, my e, siedzimy praktycznie od, od półtora roku nad tym spiku, więc tam się znamy.
Mhm.
No i M L A ta, M L A ta wzięliśmy do siebie, bo też jest, jesteś, jest w naszej ekipie, nie? I, i taki, taki skład, żeby sobie zagrać kwali tylko, no każdy gra, to <laughs> fajnie by było coś zagrać.
Jeszcze się, jeszcze się okaże, że takim składem pojedziecie na lana.
No, no <laughs> to no, ale chyba mamy y, Queso albo, albo Ung- nie, chyba Queso mamy w drabince, więc no będzie ciężko. No a jutro, jutro, jutro nie wiem w sumie, na kogo gramy, bo tak nie analizowałem, no ale no fajnie by było na tego lana się dostać, jeszcze w takim składzie, samych ziomali, więc no, liczę na to, że, że pociągniemy te dwie pozostałe było trójki.
Jasne, byłaby to fajna historia na pewno.
Mhm.
Yy, No i co, świetny mecz z waszej strony, gratulacje, powodzenia dalej. Yy, I dzięki, że wpadłeś tak po meczu z bomby praktycznie, bez zapowiedzi, bez planów.
Ta, ta, ja nie, nie odmówiłbym na pewno. Tutaj chłopaki spoko, spoko robotę robicie, dzięki, dzięki za kasta też, fajnie sobie może oglądnę coś tam, bo czasami fajne
O. No,
Tylko, no tylko
akcje.
lepiej, lepiej oglądać, ale bez dźwięku.
dwie pierwsze, mm, no, bo niestety muzykę puściłem, <laughs> dwie mapy, kurwa.
A tam,
A, kurde, kurde. No, ale na pewno obejrzysz, zobaczysz.
No.
no, a nie, mo- może sobie oglądnę, może sobie oglądnę, zobaczę, zobaczę co tam ten, co tam się, co tam się działo, ale no fajna było trójka w sumie, trzy mapy, dawno nie grałem, y, <laughs> dawno nie grałem pełnej było trójki, jak i w ogóle oficjala też dawno nie grałem i, i ten, i fajnie, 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 wszystko fajnie.
No, wiadomo.
Powrót w udanym stylu.
Tak, jasne, jasne.
No, dzięki za rozmowę.
No i ode mnie. Pozdrów tam cały team i, i twoją mamę, Beatę.
Dokładnie tak.
O, no to to pozdrowię tam.
O. Pani Beata, trzeba pozdrowić.
Beatka na, na dole, na dole uciszyła raz, bo się wydarłem, więc je- jest, czułem obecność na plecach.
<laughs>
No, ale pozdrowię, pozdrowię Beatę i pozdrowię team. I dzięki chłopaki jeszcze raz. Do, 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 do zobaczenia. Mam nadzieję w niedalekiej przyszłości znowu.
Jasne. Dzięki jeszcze raz za rozmowę, trzymaj się.
Do zobaczenia.
Hej.
Dzięki, na razie, miłego wieczoru, chłopaki.